Jak myślisz, dlaczego niektórzy ludzie są szczęśliwi, mówią o tym, jak bardzo rozpiera ich szczęście i pokazują to swoim życiem, pokazują to, że są szczęśliwi, podczas gdy inni wciąż tego szczęścia szukają i tak naprawdę borykają się tylko i wyłącznie z masą problemów i czują ogromną frustrację, bo wiedzą, że to szczęście gdzieś jest, ale odnaleźć go nie potrafią. Cześć. Nazywam się Beata Biegała, jestem terapeutą i trenerem rozwoju osobistego, założycielką społeczności W drodze po szczęście i na co dzień pomagam kobietom w odnalezieniu ich szczęścia i poczucia spełnienia. Chciałabym Cię zaprosić do dziewięćdziesięciodniowego bezpłatnego wyzwania wdzięczności, dlatego iż uważam, że wdzięczność jest kluczem do szczęścia. Najpierw musisz nauczyć się zauważać pewne rzeczy, za które możesz być wdzięczna, a potem dopiero możesz odnaleźć w tym wszystkim szczęście. Dołącz do wyzwania. Wyzwanie w formie e-maili. Codziennie rano o godzinie szóstej otrzymasz ode mnie maila z lekcją wdzięczności. I tak przez kolejne dziewięćdziesiąt dni. Dołącz już teraz. Nie czekaj, aż to szczęście samo przyjdzie. Tylko sprawdź, jak to jest. Sprawdź, czy ta metoda działa. Dołącz teraz.